Trzy.
Zaczęłam, Oli. <laughs> Tak więc witam i dzisiaj zagram nie sama, tylko z Oli. I w kolejny parkour. Tutaj mamy. Od razu go sobie ściszę tutaj. Aha, dobra. Już jest cicho. Oli?
Tak.
Słychać cię, okej.
Super.
Super.
No to y, jesteś na serwerze? Tak. To gramy. Y, na easy, ok?
No tak, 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 tak.
Bo jestem za słaba na trudny.
Come on.
Gdzie jesteś? Tu jesteś, przy drzwiach.
Tutaj stoję. O, tak, to jest Oli.
Będziemy szukać y, tych ciastek babci.
Dobra, chodź.
Jak coś, to ja cię prowadzę, bo ja to już przeszłam.
No ja byłam w trakcie, ale nie wiedziałam, co zrobić w takim ogródku, ale dobra. Pomożemy widzom, co zrobić potem.
Tak.
I tutaj stara wyjdzie.
Kradniemy ciastka i ogólnie przychodzi babcia.
Ona się jakoś...
Jezu, jak ona mnie wkurza.
No.
Pamiętasz, gdzie jest y, kluczyk, tak?
Tak. O kurde. Dobra.
Jezu, jak mnie wkurzają dźwięki babci.
No dosłownie. Okej.
Mam klucz.
A, Oli, chodź. Ona jest już za tobą.
Wiem, pędzę, ale wy, wyprzedzimy ją za, na schodach. It's Granny. Nie tu. Nie tu, nie tu, nie, a nie, nie, nie.
Dobra, jeju, spoko, ona jest wolna jak... Jak nie wiem.
Czekaj, czekaj, ja będę sobie ro- z niej, robić z niej bekę.
Chodź tu, mordo.
Złapała mnie, co jest? Ale byłam... Dobra, poczekaj na mnie, okej?
Ja nie mogę. Dobra, tak więc Oli złapała ona.
Ale ja już mam klucz jak coś. Chciałam sobie zrobić bekę z babci.
I czy nie wyszło? No spoko, to ja sobie czekam na ciebie na schodkach, bo ja jestem dobra przyjaciółeczka.
No nie wyszło mi.
Super dobra.
Z k.
No okej, chodź.
Dobra, mam, mam bekę z Granny.
O kurde.
Nie, czekaj, mam dziesięć procent. Musisz na nie poczekać chwilę. Bo Oli leci po ładowarkę.
Dobrze, Oli leci po ładowarkę. Znowu na nią czekamy. Hmm. Halo. Ja podziwiam tę babcię za to, że może spać na stojąco.
Mm,
Kurde, co jest?
Babcia śpi na stojąco?
No tak, nie słychać jak chrapie? Chwilę, ja to podgłośnię nawet na chwilę, aby było słychać.
Ała. Nie pytaj, ja tu umieram. Dobra, gdzie jest babcia?
Okej, dobra.
Ona tam zasnęła, czy tak?
No, śpi tam. Dobra, chodź.
Dobra, ja ci obiecuję, że ja spadnę.
Okej. Aha, super. No to tutaj chodź bliżej, okej.
Wiesz, ja jestem... Ja jestem najlepsza w te obby.
Czekaj, bo to się pod nią złamie.
No, złamię się.
Aha. Dobra, to co, wbijamy? Okej.
Tup, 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 tup.
Okej, okej. Ja tutaj się zastanawiałam, co robić w ogóle, jak to gram ostatni raz.
Wow. Come on.
Czyli tu skończyłaś?
E, nie, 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 jeszcze nie tu. O.
Tutaj? Serio? No ale to nie tu, musisz się wspiąć na drabinę.
A, dobra. Aha, X D.
I musisz tutaj jak taki mini obby zrobić. Hop, hop.
No widzę, widzę.
No, genialna jestem, wiem.
No to ty mnie nie <laughs> pouczaj.
No dobra, no ale ja to przeszłam, a ty nie. No jak?
Ja też tutaj już byłam, Oli. Może nie skacz w to pudełko, tylko bardziej tutaj?
No dobra, spróbuję.
Ha.
Mega.
Dobra.
Super.
I tutaj skończyłam. Tutaj nie wiedziałam, co zrobić mam.
Chodź, chodź tu. Tu musisz wskoczyć gdzieś. Tam, gdzie jest babcia. Idź tam, gdzie jest babcia. I musisz wskoczyć do grobu.
Aha. Aha, to ja, aha.
I ona tam zasnęła.
Dobra, tutaj chodź.
I uwaga, bo tu będą zombie chyba. Nie wiem, czy to było tu. Nie, to nie tu chyba jeszcze.
E,
Tak, to nie tu.
no ja mam nadzieję.
To trzeba do studni wskoczyć chyba. No jak? Tak, ja jestem tyle genialna, że zdążyłam spaść.
No Oli, jak widzisz obby, to robisz obby, a nie skaczesz do studni, no nie? O kurde!
Mm.
Wysłałam windę i chciałam na ciebie zaczekać zarazem. To chyba sobie poczekamy. A, bo ty masz inną windę!
No. Geniusz.
Czekaj, bo ja nie mam tamtej windy. Aha, dobra, już mi się rozpiła. To zaczekaj tam na mnie, X D. Ja myślałam, że to jest jedna winda, ja nie mogę. No dobra, dobra. Mm, to zaczekasz?
Mhm.
Dobra, widzowie, tak więc jak widać sobie wjeżdżam, a już net jestem. Wow, kurde. I po co było do grobów wskakiwać?
Nie wiem, bo i tak wchodzimy na górę.
No.
Weź szybciej po tych schodach.
No miałaś na mnie czekać.
O, dobra.
Widzicie, ja na nią czekam, a ona na mnie nie.
No czekam na ciebie, tylko że ja mam A D H D. O, tu będą zombie.
A,
Tak, tu będą zombie.
Ech, to sobie poczekasz trochę, okej.
Tu będą zombie, bo tu się, ci się ściemni. Spróbuj iść za mną, okej?
O kurde. Co to jest?
Jezu, help!
Ja nie mogę, jeszcze te ich dźwięki. Ta babcia co je podtrzymuje pod sobą. Dobra.
Rel. Dobra, jesteśmy na górze. No i dobra. No Jezu, nie, babcia znowu. Musimy iść tam, gdzie jest babcia. Chodź tu. Tu ci babcia wyskoczy na mordę. O nie! Nie!
O kurde, dobra, wyskoczyła mi faktycznie.
O, ja wiem, co trzeba zrobić. Chwila. Give me the cookies back. Babcia sama se zrób cookies. Mam taki wielki problem.
A ona mówi...
Nie, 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 nie. Nie! Myślałam, że tam można przeskoczyć.
Ja nie mogę, serio?
Ty też?
No, no ja, ja z tobą biegnę, Oli, cały czas.
Dobra, no to jeszcze raz próbujemy.
Ej, to ja ją wezmę na to większe pole.
Get you.
Aha, super.
Dałeś radę?
Nie, nie.
Give me the cookies back.
Okej, ale ja już mam taktykę taką. O, no chodź tu, chodź tu.
Granny!
Easy.
Come here, you!
Jaki... Dobra.
Okej. Łatwo. To widzowie, ją trzeba tutaj dookoła studni zabrać.
No to zasnęła. No to zasnęła, co jest?
Come here, you!
Ja jej nawet nie wzięłam dookoła studni.
O kurde, ale stanęłam. Tak na samym skraju. Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja mam tutaj na pierwszej osobowej grać, czy co, bo mi tutaj... No po prostu mi jakoś tak podejrzanie niewygodnie.
Dobra, ja tu spadnę. O, jednak nie. Bijcie mi brawa, bijcie mi brawa.
Bijcie jej brawa w komentarzach, są nawet takie emotki. Nie, serio? Oni chyba sobie jakieś jaja robią.
Ha, tym razem ja nie spadłam, ale jestem z siebie dumna. Dobra, poczekam na ciebie.
Super. Czyżby?
Tak, wyjątkowo na ciebie poczekam.
Ej, ale ja to jeszcze tutaj taki skrócik jest. Aha. <laughs> Jednak nie, dobra, nie ufajcie Fesce. Czy się...
Nie ufajcie jej.
Tak. Okej, I'm coming.
Granny is coming to get you.
Babcia idzie cię znaleźć, Oli.
Jak to?
Dobra, wbijamy.
Tak! Wyścigi! Poczekaj na mnie. O Jezu, chwila, bo ja sobie nawet, ja, ja się nawet... Nieważne, bo nawet nie podpięłam ładowarki. L. O, L.
Wow, Oli, wow. Oh yeah, kocham takiego speeda.
No wiem.
Dobra, wracamy po nią. Jo. Oli.
Chwila, muszę sobie tego mega fajnego babcinego...
Hop, szesza, hop, szesza, hop, szesza. Ojej, jak ja kocham takiego speeda.
A ja nie lubię, bo nigdy mi nie wychodzi.
No widzisz, tym bardziej go lubię.
Jak możesz?
Dobra, skaczemy. Nie, serio. <laughs>
Ty też?
Tak, ja też, dobra, chodź. Hop, szesza.
Jakby... Nie wiem czemu, ale dalej jestem od ciebie szybsza.
No jak? Umieram.
Dobra, ja nie, ja już jestem na takim jakby beżowym. Będę na nią tutaj sto lat czekać, mówię wam. Co to jeszcze?
Zgadzam się.
A! Nie, serio, ale tam był jakiś checkpoint. Nie, to od nowa się robi?
Tak, Aniu, od nowa.
O, jestem feska.
Sorry, jakby przyzwyczaiłam się.
Tak.
Od dzisiaj będę ci mówić Fesia.
Fesia. Nie podoba mi się. Wolę być Radio S K.
Nie mój.
Nie słucham Radia S K.
Znowu spadłam. A byłam już tak na końcu.
Ja nie mogę. No ja jestem tutaj gdzieś taki dywan taki, dobra. Se, nie, byłam prawie... Nie. <laughs> Dobra, potem na odcinku zobaczysz.
Ty też?
Tak, ja też. Dobra. Oli, gonię cię. Będziemy widzieć, jak ona spada tam. O wow. Nie spadłaś.
No.
Z tego, co widzi.
Mnie też to zaskakuje.
No patrzymy sobie, patrzymy. Kiedy ona spadnie w końcu? Ha.
Jej!
Dobra. Doczekaliśmy się, widzowie. Yeah! Got it.
Już?
Co, co gdyby tak dalej na tym pojechać w sumie? Aha, dobra, nie da się.
Ale na końcu dostaniesz taki, jak już skończysz grę.
No dobra, chodź tu. Oli. No chodź. Ui, <laughs> ui. Dobra, bo to się źle skończy, znając mnie. Czekamy sobie tutaj.
No nie, znowu spadłam, nie wiem jak. Bo się zatrzymałam w pewnym momencie.
Oli. No chodź.
Zaraz skip stage'a kupię.
I tutaj są dwie osoby o tym samym niku.
Tylko że mają na tym samym levelu stage'u.
I no tak, tylko że jedna ma sześć pięć jeszcze.
No.
Dobra, nudzi mi się. O nie. Ej, a ja nie chciałam tutaj, co teraz?
Co?
Dobra.
Co? Co zepsułaś?
Nie, bo skończyłam i czekając na ciebie skończyłam w przepaść i teraz robię to jeszcze raz, o co? A ty gdzie jesteś?
Skończyłam to.
No akurat teraz, dobra, ja nie mogę, czekaj już. Lecę, patrzcie, jak ja speedrunuję to w ogóle. Hu, hu, hua. Jestem! Ja.
Wow, ale speedrun. Jestem ciekawa, co...
Okej.
Nie, stop!
Co tam?
Chodź, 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 nie, nie, nie.
A, na tym to polega, dobra.
Weź, ja miałam takie... Czekaj, babcia nas tu będzie gonić, czy coś? Za wolna jest.
Nie zdążyłam do ciebie dojść. Nie, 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 nie. Dobra, leci.
Czekaj, czekaj.
Idziemy, Oli. Już, już, już. Chodź, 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 chodź.
Spokojnie zdążę.
I let's go. Co się kryje za tymi drzwiami?
O, to jest koniec. Uwaga, bo tu będzie na ciebie leciało mnóstwo babci.
Mnóstwo.
No. Nie jedna wielka, tylko... I grasz jeszcze na jedno...
Ale easy.
Babcia, spadaj. Nie, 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 nie.
Wow!
Babcia, idź sobie, idź sobie, idź sobie, babcia, idź.
Okej. Czemu na pierwszoosobowej? Come on. Wow, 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 wow.
Babcia, idź sobie, jest. Za mną idzie jakaś jedna wielka gra... Ta, e...
O kurde, ale było blisko. Aha. Nie, to jest jakieś za trudne.
Chyba dla ciebie. Ja już prawie skończyłam.
Please, one idą wszędzie.
Uuu, wygrałam. Heja.
To trzeba brać... O Jezu!
Gdybym była u ciebie, to bym ci pomogła, tylko że nie umiem grać na kompie.
No to byś mi chyba nie pomogła.
Mhm. Ale wiesz, jaka jest technika? Uciekaj, uciekaj przed nimi tu przy, tu przy ścianie. I idź za drzewo. Teraz już idź za to drzewo. Za drzewo idź.
O kurde, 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 kurde. Dużo ich, dużo ich, dużo ich, dużo ich.
To idź za to drzewo.
Dobra, spam, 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 spam.
Granny!
Okej.
Coming to get you.
Oh yeah.
Włączyłam, że jest dzień U W.
Ej, i co teraz?
Skończyłaś?
No tak. A i co? Aha, i to koniec.
No. Ja jestem gruba i umiem skakać. Moje, to są moje moce.
Znajdź mnie.
A ty mnie znajdź. O, tu jesteś.
Widzę cię po mince. No. Ej, dobra, co jeżeli ja już nie chcę być niewidzialna. Morning.
Nic. Zostaniesz niewidzialna do końca życia.
<laughs> Patrzaj. Patrz to. Aha, zlagowałam cały świat. Helikopter, helikopter, dobra. No i co? I tak oto przeszłyśmy to, no nie? To możemy jeszcze jedno obby w sumie.
No. No. Bo nam mega szybko poszło.
Dobra. No ale ten, dziękujemy za oglądanie. E, trzymajcie się.